Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice jest dziś Śląski Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny Grzegorz Hudzik. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, lato i jesień sprzyjają wizytom w lesie czy też spacerom po parkach. Nadal musimy jednak uważać na kleszcze. Czy można powiedzieć, że teraz jest szczyt ich aktywności?
Przyjmujemy, że kleszcze są aktywne od marca do listopada, ale pamiętajmy, że w okresach cieplejszych zim również były przypadki odnotowania budzenia się ich właśnie przy promieniach słonka i próba znalezienia żywiciela.
Wiemy, że ugryzienie kleszcza nie jest bolesne, ale przenoszą one wirusy i bakterie, wywołując choroby odkleszczowe. Która z nich jest najbardziej niebezpieczna?
Trudno mówić o tym, która jest najbardziej niebezpieczna. Najbardziej obawiamy się jednak wirusowych chorób transmitowanych przez kleszcze, czyli kleszczowego zapalenia mózgu, a chyba najbardziej popularną w tej chwili i zyskującą popularność jest borelioza, czyli choroba bakteryjna wywołana krętkiem borelii i niestety choroba wielonarządowa o wielosymptomatycznym, złożonym charakterze.
Mówi pan, że borelioza jest teraz taka najbardziej popularna, niestety, ale czy można powiedzieć, że na przestrzeni lat y, obserwujemy wzrost liczby osób zakażonych właśnie przez kleszcze boreliozą?
Niestety tak, niestety tak. Borelioza jest stosunkowo świeżą chorobą, bo dopiero lata siedemdziesiąte przyniosły odkrycia i powiązania właśnie tej wielosymptomatologii z krętkiem borelii, który został odkryty i na cześć odkrywcy nazwany właśnie krętkiem Borrelia burgdorferi. Pierwsze te powiązania miały miejsce w Stanach Zjednoczonych, w miasteczku Old Lyme w Connecticut i stamtąd praktycznie okazało się, że występuje również na innych kontynentach, przy czym nie wiązano tego z jedną jednostką chorobową, tylko kilka. Dotyczyło to i skóry, i stawów, i zmian narządowych, a chyba najbardziej taką trudną do zdiagnozowania to jest właśnie borelia, kiedy zajęty jest centralny układ nerwowy, nasz mózg, przewlekła neuroborelioza, naprawdę potężny i skomplikowany problem diagnostyczny.
Kleszcza możemy niestety złapać na przykład na grzybach, o których będziemy rozmawiać za chwilę. Jak go właściwie wyciągnąć z ciała?
Nie możemy absolutnie stosować żadnych środków chemicznych, które prowokują tego kleszcza do samodzielnego opuszczania, więc żadnych benzyn, spirytusów, kremów, maści. Kleszcza musimy tuż przy skórze, skórze dokładnie ująć pensetą bądź też urządzeniami przeznaczonymi do wyciągania tak zwanej kleszczołapki i jednostajnym ruchem staramy się wyciągać, nadając niewielki ruch obrotowy, dlatego żeby składać te rozłożone igiełki, którymi przytwierdza się do naszej skóry.
A co jeżeli część kleszcza pozostanie w skórze?
Jest to mniej niebezpieczne, bo z czasem nasz organizm sobie poradzi, nawet jeżeli nie usuniemy w całości, bo możemy oczywiście skorzystać z pomocy fachowej pracowników służby zdrowia i, i chirurgicznie usunąć pozostałości tego kleszcza. Natomiast jak nie ma takiej możliwości, organizm jest w stanie ograniczony proces zapalny wypchnąć. Po prostu zropieje to miejsce i razem z tą ropą usunięte są również ciała obce, czyli te części, które pozostały.
I oczywiście obserwujemy miejsce ugryzienia.
Ale oczywiście zawsze po każdym ukłuciu kleszcza obserwujemy, czy aby na skórze nie mamy symptomów właśnie pierwszych choroby, czyli tak zwanego rumienia wędrującego. To jest poszerzająca się obwódka czerwona na obwód naszej skóry od miejsca ugryzienia. I to jest absolutnie pewnik, że doszło do zakażenia, że kleszcz, który nas ukuł, był zakażony i w skórze rozwija się właśnie Borrelia burgdorferi.
To teraz porozmawiajmy o tych wspomnianych grzybach. Rozpoczął się na nie sezon. Zbieramy między innymi borowiki, kurki, maślaki, podgrzybki. Ale zbieranie i jedzenie leśnych grzybów wiąże się z ryzykiem. Wystarczy drobna pomyłka, aby doszło do niebezpiecznego zatrucia.
To prawda, stąd też powinniśmy naprawdę decydować się na zabranie z runa leśnego tylko tych grzybów, do których mamy całkowitą pewność, że są jadalne, że posiadamy wiedzę w stosunku do tych zbieranych grzybów. Jeżeli cokolwiek budzi naszą wątpliwość, powinniśmy zostawić go w poszyciu leśnym. To stanowić na pewno będzie pożywienie dla innej części biologii lasu.
Ja na grzybach się nie znam, przyznaję, i polegam jedynie na sprzedawcach, ale w takiej sytuacji też powinniśmy um, uważać. Jak?
Oczywiście, że tak. No, czy stało się jakimś zwyczajem, że sprzedaż przydrożna przy lasach grzybów, no, bazujemy na tak naprawdę wiedzy i doświadczeniu tych ludzi, którzy sprzedają te grzyby. W obrocie już handlowym, detalicznym żywnością liczy się certyfikat wydany przez grzyboznawcę, czy też ocenę, oceniającego właśnie grzyby. I wtedy bezpiecznie możemy takie grzyby kupować i zajadać. To wiąże się również z tymi grzybami, które są na półkach sklepowych. One tam nie mogą trafić, dopóki nie, takiego certyfikatu nie uzyskają.
Nie bójmy się zatem pytać o ten dokument.
Oczywiście na targowiskach również wydawane są na przykład specjalne certyfikaty przez uprawnionych grzyboznawców. Pytajmy, czy aby na pewno sprzedawca taki certyfikat ma i czym możemy czuć się w pełni bezpieczni.
Panie doktorze, zmieniamy temat w naszej rozmowie. Coraz częściej słyszymy o legionelli. Na Podkarpaciu wskutek tej choroby zmarły już niestety dwadzieścia cztery osoby. Jest się czego obawiać? Wykrywane są kolejne przypadki zachorowania? Czy są takie przypadki w województwie śląskim?
W województwie śląskim również odnotowaliśmy przypadki legionellozy, bo to jest choroba powodowana właśnie przez bakterię, która nazywana jest właśnie chorobą legionistów, powoduje tą chorobę.
Ona bytuje sobie głównie w instalacjach wody ciepłej, zwłaszcza tych instalacjach, które są dosyć zaniedbane, stare, przestarzałe, zakamienione, mają odpowiedni taki biofilm. Tam mają doskonałe warunki do rozwoju, o ile ta instalacja nie jest regularnie czyszczona, nie jest przegrzewana, nie stosuje się środków chemicznych czy fizycznych do uzdatniania. Mamy przede wszystkim, dbamy my jako Państwowa Inspekcja Sanitarna o tych ludzi, którzy są szczególnie narażeni właśnie na atak tej bakterii ze zmniejszoną odpornością, więc te, które przebywają w szpitalach, domach opieki, domach opiekuńczych, żłobkach. Tam wszędzie, gdzie może powstać aerozol powietrzno-wodny, a w wodzie znajduje się region, legionella, tam może dojść do zakażenia. U nas w województwie śląskim nie, absolutnie.
Czyli wypicie, wypicie takiej wody nie, nie powoduje zakażenia.
Wypicie wody nie powoduje zakażenia. Tutaj dbamy absolutnie o to bezpieczeństwo właśnie i pacjentów, i osób narażonych. Kilkanaście przypadków od początku roku mieliśmy również stwierdzonych w województwie śląskim, natomiast nie mieliśmy takiej sytuacji zmasowanego ogniska, tak jak właśnie to w Podkar- Podkarpaciu wystąpiło.
To na koniec jeszcze jedna kwestia. Mamy wrzesień, wkrótce no, zacznie się taki okres chorobowy, infekcyjny. Czy to już najwyższy czas na szczepienie przeciwko grypie? Wiemy, że jeszcze tej szczepionki nie ma, ale kiedy się pojawi, lada dzień?
I oczywiście, jeżeli tylko pojawi się ta najskuteczniejsza forma profilaktyki, to powinniśmy sięgnąć po tą szczepionkę, zwłaszcza że mamy naprawdę komfortowe warunki, jeżeli chodzi o profilaktykę grypy w naszym kraju. Bo pamiętajmy, że ta szczepionka jest dostępna dla młodzieży do lat osiemnastu, kobiet w ciąży oraz seniorów powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia za darmo. Wszyscy pozostali otrzymują tą szczepionkę po wizycie u lekarza z pięćdziesięcioprocentową odpłatnością, więc naprawdę jest szansa na po-, <laughs> takie po-, naprawdę populacyjne szczepienie, a tymczasem naprawdę popularność tych szczepień grani-, oscyluje w granicach pięciu do siedmiu procent. To za mało, bo niestety co roku grypa zabiera nam ze społeczeństwa wiele, wiele osób, które są wrażliwe i które niestety przez tego wirusa kończą życie.
Apelujemy zatem o profilaktykę. Moim i Państwa gościem w Radiu Katowice był dziś Śląski Państwowy Wojewódzki Inspektor Sanitarny Grzegorz Hudzik. Dziękuję za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję i dużo zdrowia dla Państwa.
Radio Katowice.